Czy wiesz, że możesz odzyskać swoje pieniądze tak jak nasi klienci? Oto przykład wyroku Sądu Okręgowego w Warszawie, Warszawa-Praga z dnia dwudziestego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku przeciwko bankowi Raiffeisen, w którym to sąd unieważnił umowę kredytową oraz zasądził na rzecz klientów łącznie ponad czterysta osiemdziesiąt tysięcy złotych oraz ponad dwadzieścia cztery tysiące franków szwajcarskich. Sąd uznał kwestionowane przez klientów postanowienia umowy oraz regulaminu za niedozwolone klauzule umowne. Bank zamiast rzetelnie poinformować klientów o ryzykach związanych z zaciągnięciem kredytu powiązanego z walutą obcą, przekonywał ich, że kredyt we frankach jest korzystnym i bezpiecznym rozwiązaniem. Sąd zauważył, że pomimo iż powód prowadził działalność gospodarczą, celem kredytu był zakup lokalu mieszkalnego, co umożliwiało uznanie kredytobiorców za konsumentów. Dzięki takiemu rozstrzygnięciu klienci nie muszą już spłacać kredytu przez kolejne dwanaście lat, mogą wykreślić hipotekę i na nowo odzyskać zdolność kredytową. Chcesz sprawdzić, czy Twoja umowa też może zostać unieważniona? Prześlij ją nam do analizy, a bezpłatnie sprawdzimy, jakie masz możliwości i czy warto rozpocząć walkę z bankiem.